W dwudziestej dziewiątej kolejce drugiej ligi Legionovia K Z B Legionowo zremisowała przed własną publicznością z Nadwiślanem Góra jeden do jednego. Spotkanie legionowskich piłkarzy ze śląską drużyną było bardzo ważne dla układu dolnej części ligowej tabeli. Ewentualna porażka podopiecznych Roberta Pevnika mogła bardzo skomplikować ich sytuację w kontekście walki o utrzymanie ligowego bytu. Gospodarze mieli problemy jeszcze przed pierwszym gwizdkiem sędziego. W kadrze meczowej Legionovii na to spotkanie nie znalazło się miejsce dla Adama Czerkasa, który spóźnił się na zbiórkę przed meczem z Nadwiślanem.
Chcete, no to jest i dobrze i za klub. Spóźnił się pięćdziesiąt minut, tak da posledna decyzja jest bila, da musi być dyscyplina, nie ma spóźnienia. Za wszystkie zawodniki musi być to samo i to za Adama Czerkasa, tak. Tak da, ale tu tutaj nie bi katoval, grali so dobrze i levi strzelał bramku, jest Adam Czerkas, musi myśleć, kiedy będzie startował doma i to jest, a to nie jest teraz.
Legionowscy kibice nie mogli być zadowoleni z poziomu sobotniego spotkania, które pełne było niebezpiecznych starć w wykonaniu piłkarzy obu drużyn. W dwunastej minucie Samuelson Odunka musiał opuścić boisko po zderzeniu głowami z obrońcą gości. Legionovia przez kilka minut musiała grać w dziesiątkę, lecz po interwencji fizjoterapeuty Michała Trzaskomy Nigeryjczyk wrócił na plac gry. Pierwszą bramkę w tym spotkaniu zdobyli zawodnicy Nadwiślana. W dwudziestej piątej minucie pomocnik gości Adam Setla zdecydował się na strzał z dystansu. Piłka po jego uderzeniu trafiła w poprzeczkę, po czym odbiła się za linią bramkową Pawła Waśkowa. Mimo protestów gospodarzy sędzia Marcin Liana po sygnalizacji asystenta wskazał na środek boiska. Decyzja arbitra z Bydgoszczy wzbudziła wiele kontrowersji zarówno wśród sztabu szkoleniowego, jak i piłkarzy miejscowej drużyny.
Moim zdaniem e, piłka wypadła poza, poza bramkę i bramka nie powinna być uznana. To jest moje zdanie. Sędzia nie miał prawa tego widzieć boczny, gdyż stał na, podejrzewam, osiemnastym, dziewiętnastym metrze i początkowo, początkowo moim zdaniem nie chciał pokazać bramki. Dopiero po jakichś tam protestach e, zawodników e, Nadwiślana dopiero wtedy się zdecydował, co było błędem moim zdaniem.
Legionowianie nie poddali się po straconej bramce, chcąc szybko doprowadzić do wyrównania. W trzydziestej dziewiątej minucie dopięli oni swego. Dejan Krljanowicz inteligentnym podaniem uruchomił na prawym skrzydle Kamila Tlagę. Prawy obrońca Legionovii idealnie dośrodkował w pole karne nad głową Szymona Lewickiego, który zdobył swojego dwunastego gola w tym sezonie. W drugiej połowie żadnej z drużyn nie udało się przechylić szali zwycięstwa na swoją korzyść. Wydaje się, że lepsze ku temu okazje mieli gospodarze. Po akcji prawą stroną Odunki piłka trafiła przed polem karnym do Karola Ziąbskiego. Uderzenie dwudziestojednoletniego pomocnika Legionovii minęło bramkę Nadwiślana. W samej końcówce gospodarze byli bliscy strzelenia zwycięskiej bramki, ale Samuelsona Odunkę w ostatniej chwili uprzedził jednak bramkarz Nadwiślana Góra Piotr Misztal. Trener Nadwiślana Adam Nocoń uważa, że wywalczony w Legionowie punkt jest cenną zdobyczą.
I ważne tu było, żeby nie stracić bramki w tej pierwszej połowie, bo, bo na pewno, na pewno Legionovia grała dobrze i my prezentowaliśmy się słabiej. Jeżeli chodzi o drugą połowę, to zagraliśmy już naprawdę poprawnie. Graliśmy więcej, utrzymywaliśmy się więcej przy piłce i w sumie, w sumie uważam, że, że wynik sprawiedliwy. Mogliśmy wygrać, mogliśmy przegrać i, i cenny, zdobyliśmy tutaj cenny punkt.
Słoweński szkoleniowiec Legionovii Robert Pevnik podkreślił, jak ważne było przerwanie serii dwóch porażek z rzędu jego drużyny.
Po dwóch przegranych meczach bardzo trudny, bardzo taki psychologiczny mecz dla nas. Ja mislim, grali smo bardzo dobrze, grali szybko piłkę, spracowali więcej sytuacji za bramkę, a tam musi być więcej koncentracji naszych napastników i będzie wszystko ok. Tak da nie źle, nie dobrze, jeden punkt, remis. To ja gratuluję swoim zawodnikom na, na walce i teraz musimy się koncentrować na, na Tarnobrzeg.
Z remisu nie był zadowolony natomiast bramkarz Legionovii Paweł Waśków. Dwudziestopięciolatek zastępował między słupkami chorego Mikołaja Smyłka.
Dwa stracone, moim zdaniem. Mhm. Bo mecz ewidentnie prowadziliśmy, prowadziliśmy grę, byliśmy w posiadaniu piłki. Myślę, że stworzyliśmy sobie e, więcej sytuacji niż Nadwiślan. E, mimo wszystko bramka dla Nadwiślana bardzo kontrowersyjna. E, myślę, że tyle mogę powiedzieć. No, to są stracone dwa punkty.
Legionovia utrzymała przewagę siedmiu punktów nad strefą spadkową. Na pięć kolejek przed końcem praktycznie przesądzony jest spadek Limanowi Limanowa. Prócz Legionowian i Nadwiślana do końca o ligowy byt będą walczyły drużyny Górnika Wałbrzych, Puszczy Niepołomice oraz Okocimskiego K S U Brzesko. W trzydziestej kolejce Legionowianie zagrają na wyjeździe z Siarką Tarnobrzeg. Ewentualna wygrana przybliżyłaby ich do zapewnienia sobie utrzymania na drugoligowym froncie.